Dobra, witam Was w swoim vlogu. Dzisiaj oglądamy opuszczony dom, ale nie podam konkretnej lokalizacji, ponieważ z tego, co się dowiedziałem od kolegi z grupy, jest on jeszcze zachowany w miarę dobrym stanie. Także eksploracja przebiega jak widzicie. Zrobimy to szybko, ponieważ straszą tu, że obiekt jest monitorowany. Dlatego zobaczmy, co my tu mamy. No, idziemy. Podobno dom należał do jakiegoś artysty. No i myślę, że to prawda, ponieważ zaraz coś zobaczymy. No, jak widać, tutaj są takie ślady, że dom jeszcze niedawno był zamieszkany. Pytanie, przez kogo? O, tak jak widać, jeszcze są meble, łóżka. Tutaj jest zagajnik. Ciężko powiedzieć, zaraz sobie podświetlimy. A, czekajcie. Co my tu mamy? Lodówka. Ogólnie wyposażenie jest całkiem, całkiem. Także zwiedzając tą sekcję, no to jest jakiś taki domek, myślę, wypoczynkowa sekcja. Można było sobie usiąść, coś przegryźć. No ale idąc dalej, zobaczymy, co tu możemy spotkać.
Nie dotarcie tutaj nie jest takie proste. Aczkolwiek dla chcącego nic trudnego. No jak widać, wszystko zarośnięte. Jakieś pozostałości po studzienkach, studniach. Trzeba uważać, jak się chodzi. My tu mamy też jakieś... A, to tu byliśmy przed chwilą. Dobra. No, całkiem nowe okna. Ogólnie no, dom jest duży. Duży. Zarośnięty. Trzeba się trochę poprzedzierać, także tak jak jestem dzisiaj ubrany, to jest to po prostu idealnie. Jakaś woda, ktoś niedawno tu był, widać. Gumowce, telewizory. Halo? No dobra. Oczywiście nic nie zabieramy. Strykamy sobie fajne foty. Jest dzisiaj taki upał, że to normalnie masakra. Ładny piec. Tutaj jakaś wanna. Kibelek nierozszabrowane, jeszcze rzeczy. No i pianino. Wolałbym nie schodzić po schodach, aczkolwiek ładne książki, jakieś fotografie. Zobaczmy. Ok. Może sobie ustawimy tutaj statywik. Żebyście zobaczyli, czy działa. Zobaczymy, czy działa. Jak widać, działa. Co mamy za napis? Grys and Kelman. Oj. Bardzo niestabilne. Ale damy radę.
Powiem tak, sam dach nic ciekawego. Także nie sądzę, żeby warto było ryzykować. Dom raczej jest opuszczony, myślę, no tak na oko, góra 2 lata. No jak widać, były już tu żule, butelki po piwach, pełno ciuchów rozgarabieżone. Co my tu mamy? Jeszcze sobie podświetlimy. O. Jakieś przyprawy. Wszystko nienaruszone. Zaprawy, lodówka. Pewnie jeszcze jakby ktoś się włączył, to by była dobra. O, tutaj mamy kolejną porcję zapraw. No i jesteśmy z powrotem w tej sekcji, która była na początku. Przywracamy tędy. Od niedaleko jest dom, który ma bardzo dobry monitoring. Także wstrzymałbym się przed parkowaniem pod tą posesją. Jeszcze ostatnie ujęcie. Witam. No totalnie rozstrojone, także nawet bym powiedział trochę upiorne. No i mówię, no ślady użytkowania jeszcze nie jest tak zniszczony. Telewizory, pierdoły. O, jeszcze przejdziemy do tej sekcji. Właściciel lubił widocznie czytać książki podróżnicze. Ogólnie w tym domu jest bardzo, ale to bardzo dużo książek. Medycznych zauważyłem, rosyjskich oraz podróżniczych. Zapach jest dość, no, o lotnictwo. Generalnie bardzo dużo takich publikacji typu National Geographic. Smutno, że to wszystko ginie. Może to też nie jest takie do końca w porządku, że ja tutaj tak sobie chodzę po czyimś tym. No jak widać tu ktoś próbował zrobić jakieś zło, w cudzysłowie. Także no, przemieszczamy się dalej. Patrzymy, co się dzieje. Jeszcze pójdziemy do budynku gospodarczego. No i to by było chyba na tyle. Trzeba, mówię, uważać, ponieważ ono, tak jak na przykład tutaj studnia, jest bardzo zarośnięte, dużo jest tutaj dziur.
Właściciel ogólnie, no, nie sądzę, że należał do biednych. Ogólnie taka, z tego co słyszałem od osoby, która mi udostępniła tą pineskę, no legenda niesie, że ogólnie był to dom jakiegoś artysty. Także okej, kończymy. Sorry, jestem z powrotem, bo myślałem, że bateria mi się wyczerpuje. To jakiś warsztacik. No wierzcie mi, jest tak gorąco. Na termometrze moim motocyklowym jest pokazane 47 stopni, co oczywiście no nie do końca musi być prawdą, ale no jest upał niesamowity. To jest jakiś domek. No, trochę to dziwne, jakieś rogi, takie przebranie. Powiem tak, no trochę przerażające. Przebranie z rogami. Widać, że to jest jakby postać jakiegoś diabła. Aczkolwiek mówię, warto przyjechać, nie rozpowszechniać miejscówki, ponieważ miejsce jest dość dziewicze. Nie ma zbyt dużo jeszcze takiego graffiti, ani jakichś takich innych pierdół. Są zlewy, toalety. Także o, tam widzę ktoś jakąś pasieczkę. Ogólnie no, piękne miejsce. Polecam się wybrać. Tylko nie szabrować. Nie szabrować, chłopaki. Myślę, że warto. Pozdrawiam. Jadę dalej.